Dobry wieczór wszystkim. Kochani, zanim rozwinę, o co chodzi, wybierzcie sobie w międzyczasie swoją opcję. Opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. Będzie dosłownie jedno, dwuzdaniowy przekaz do przemyślenia dla Was. Te przekazy mogą w przyszłości być równe, różne i nie zawsze z kart. Oczywiście ja będę niezmiernie wdzięczna za Wasze subskrypcje, za lajki, za komentarze, bo jeśli coś robimy dla innych i nie ma odzewu, to zastanawiamy się, czy to ma sens, czy to trafia, czy kontynuować, czy coś może zmienić. Dlatego bardzo, bardzo dziękuję za przybywających subskrybentów. I jest mi naprawdę niezmiernie miło, że nasze grono się powiększa, że tych, którzy odbierają na tych samych falach, są kompatybilni, przybywa. Dla mnie to jest bezcenne. I tak samo bezcenne dla mnie są Wasze lajki i komentarze. Zostawiam oczywiście też swój adres mailowy, gdyby ktoś y, chciał coś do mnie napisać. Słuchajcie, skąd wiadomości ze świata? Przyszła do mnie myśl, aby nagrywać krótkie przekazy związane z różnymi aspektami naszego życia, które będą się cyklicznie ukazywały. Być może będzie to co tydzień, zobaczymy. I pierwsze, co przyszło mi do głowy, to świadomość. Myślę, że nie bez przyczyny akurat to pojawiło się jako pierwsze na liście, bo jak się nad tym zastanowić, życie bez świadomości nie jest prawdziwym życiem. Bo cóż to jest świadomość? Świadomość to podstawowy i fundamentalny stan psychiczny, w którym jednostka zdaje sobie sprawę, kochani. Posłuchajcie, zdaje sobie sprawę, tak, to właśnie jest świadomość, ze zjawisk wewnętrznych, takich jak własne procesy myślowe oraz zjawisk zewnętrznych w środowisku na zewnątrz i jest w stanie reagować na nie. Na temat świadomości to można by było naprawdę dużo powiedzieć. To jest temat rzeka. Niesamowicie ważny, ale miało być krótko, więc jak to mówią, do brzegu. Mam nadzieję, że opcje wybrane i na koniec będzie jeszcze krótkie podsumowanie. Dajcie znać proszę, czy to Wam się podoba, czy kontynuować, co myślicie w ogóle o takiej formie.
No dobrze, to teraz odsłaniamy. Odsłaniam. Opcja numer jeden. Opcja numer jeden, czyli Kiss on the Trees. Um, jeśli zostawicie, jeśli, przepraszam, zostaliście w coś schwytani, zastanówcie się, jak wyjść na wolność. W każdej sytuacji możesz znaleźć rozwiązanie. Opcja numer dwa. No rain today. Dziś nie będzie deszczu. W ciemne dni odwróć twarz w stronę słońca i pozwól, by cienie opadły za tobą. Opcja numer trzy. Pure Nature. Czerwona piwonia symbolizuje szacunek i honor. Ideały, które musimy rozpoznać w nas samych, zanim będziemy mogli naprawdę dzielić się naszą prawdziwą naturą z innymi. E, moi drodzy, dzisiejsza wiadomość to świadomość w obszarze poszukiwania rozwiązań, ale też aspektu wolności, szeroko rozumianej. Jeśli jesteście może przez coś usidleni, tak? To też świadomość w obszarze podejścia do życia, do naszych myśli, do naszego nastawienia do siebie i do innych. To też świadomość naszych własnych wartości, tego, kim jestem i kim chcę być. To tyle na dziś. Zostawiam Was z tym, co się odsłoniło, do przemyślenia. Będę niezmiernie wdzięczna za to, czym Wy będziecie chcieli się podzielić ze mną, za Wasze komentarze. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia następnym razem. Pa!